Spójrz na siebie! Masz odznakę Dnia Zatoki Grzyw i w ogóle! I jesteś gotowa na zaganianie króliczków, prawda? Ruszajmy do parku miejskiego! No i jesteśmy. Wszystko gotowe na zaganianie króliczków, co?
Wszystko okej?
Patrz! Mój billboard!
Nie wygląda tak źle.
Moje zęby! To sabotaż! Musimy przeprowadzić śledztwo, prawda?
To chciałby tak zepsuć dzień Zatoki Grzyw.
Ktoś wspominał o śledztwie? Uwielbiam śledztwa! Mam na koncie parę spraw.
Nie powinnaś być w Akademii Lotniczej?
Ech, wszystkim tam w głowie tylko opalanie się. Musimy znaleźć świadków, a to znacznie ciekawsze. Popytaj, ktoś musiał widzieć, jak do tego doszło.
Okej, sprawdzę to. Ktokolwiek to zrobił, musi być Pegazem. Dziwne. Podejrzany ma jasną, białą sierść. Krótka, czerwono-niebieska grzywa? To wszystkie poszlaki, ale... Słodko!
Mamy wszystkie poszlaki! Doskonale! Ale ten opis...
To ty, Zip!
Nawet mnie tu nie było!
Pewnie! Pegazy mogą łatwo odlecieć z miejsca zbrodni. Obawiam się, że muszę cię aresztować.
Nic z tego, aha, przykro mi!
Niech to! Przestępczyni na wolności! Musimy ochronić Zatokę Grzyw przed tymi atakami. Ostrzegę mieszkańców przed zagrożeniem.
To wszystko nie trzyma się kupy. Dlaczego moi przyjaciele mieliby to zrobić? Chyba powinnam naprawić ten billboard.
Hitch fajnie wygląda w tych rogach. To niemal dzieło sztuki.
Ta, powinnyśmy je jednak trochę zjednorocyklingować.
Serio?
Tak. Czego potrzebujemy?
Trochę żółtej farby na dobry początek.
W porządku, załatwię trochę.
Żółta farba? Tak, mam trochę i mogę się wymienić. Robię sałatkę owocową i potrzebuję kilku składników.
Czego konkretnie?
Przyniesiesz mi kilka jabłek i gruszek?
Robi się. Świetnie! Jeszcze jedna sztuka! Super! Teraz z powrotem do sklepu z farbami.
Piękne owoce. A teraz najważniejsze. Do wszystkiego potrzebna jest wielka dynia. Naprawdę wielka.
Fajnie! Gigadynia jest już w drodze!
Sunny, dałabym ci największą dynię, ale wciąż jest niedojrzała. Może użyjesz na niej swojej magii? Jak urośnie, będzie twoja.
Świetnie! Jeszcze tylko trochę. Szałowo! Ups, jest ogromna. Jak mam ją teraz dotoczyć na miejsce?
Na wielkiego kucyka to dopiero dynia. Dziękuję. Chyba. Proszę, zasłużyłaś. Bierz się za malowanie.
Świetnie! Z powrotem do billboardu. Słodko!
O jacie! To jednorocykling w najlepszym wydaniu!
O wiele lepiej. Dzięki tobie wyglądam całkiem nieźle, nie?
Nie było łatwo.
Ej! No cóż, tym bardziej dziękuję.